Idziemy już w nasze trzecie, moi drodzy, kazanie związane z tegorocznymi internetowymi rekolekcjami wielkopostnymi dla naszych przyjaciół i słuchaczy i dla Polaków. Drugi punkt mojego listu pasterskiego do serca naszego narodu Warszawy i do Polski. Bolesna prawda. Moi drodzy, przed świętami Bożego Narodzenia chciałem rozpocząć pewien cykl kazań, który dziś nazywamy Wielki Reset, Agenda 2030. To, co chciałem wam pokazać, to, co dla nas oni przygotowali. Reset, czyli będzie wycięcie starej rzeczywistości chrześcijańskiej, Kościoła. Reset, który zaczęła już teraz Francja, Polska po wyborach październikowych, że nagle w konstytucji francuskiej jako wartość duchowa, narodowa jest aborcja zapisana. Wszystko, co dotąd uznawaliśmy za dobre, szlachetne, będzie podane wszystko odwrotnie. Będzie to kopertka historyczna nieprawdopodobna. Znikną pojęcia rodzin, przyjaźni, prywatnego posiadania dzieci. Komuna, jakiej nie było, chcą to wprowadzić. I dzieci, ulękłem się ciężaru tego słowa. I nie zacząłem tego głosić wam, co wam przygotowałem, co będzie w wielu punktach bardzo niesmaczne, nieznośne dla waszych uszu, ale dzieci, przyszedł Pan Bóg, potrząsnął mną i mi powiedział: mów głośno, nie lękaj się, bo jestem z tobą, bo tchnienie twoich ust rozdmucha moją łaskę na liczne dusze. Pragnę, abyś stał się narzędziem błogosławieństwa mojego, moim błogosławieństwem dla świata. Dzieci, szalony plan Pana Boga. Wcześniej mi powiedział, że występuje przeciwko wszystkiemu i przeciwko wszystkim. Że walczy z tobą cały świat. To co dopiero teraz będzie, kiedy ja wam troszkę pootwieram te horyzonty wcześniej. Dzieci, a zdaje się, że to błogosławieństwo Boże przez tą naszą wspólną dziedzinę działalności, przez oddolną intronizację dzieci przynosi efekty.
Romowie zrobili oddolną intronizację. My mamy średnio tygodniowo na naszą listę, bo są tacy, co się nie zapisują, nie muszą, ale błagam, zapisujcie się. Skończył się czas lęku. Będzie nas mało, wymordują nas. Będzie więcej, będą mieli problem, gdzie te trupy pogrzebać i ukryć. Widzicie, Romowie zrobili intronizację. Jest atak poszczególnych grup na Częstochowę, które chcą robić intronizację stanami, zawodami, ale Częstochowa blokuje, bo powiedziano, że za to odpowiedzialny jest episkopat i episkopat decyduje. Ale dzisiaj w Częstochowie wydarzył się kolejny cud. Otrzymałem wiadomości z dwóch źródeł prasowych, więc cytuję te źródła. O godzinie 13:30 zamach stanu zrobiło 20 polskich posłów w Częstochowie. Uzyskali zgodę na akt zawierzenia Matce Bożej, a oni odczytali akt intronizacji Pana Jezusa na Króla Polski. Cytuję, ponoć wymiotło Paulinów z Częstochowy. Bo Romowie to był wabank, dziś dzieci kolejny wabank. No 20 posłów dali zgodę na zawierzenie, a oni odczytali akt intronizacji Króla Polski. Rozumiecie, co się dzieje? Oby ten nasz wysiłek przez moją świętą posługę kapłańską, żebym do tego dorósł i wytrwał w tym, był błogosławieństwem dla świata. Bóg mówi, pragnę, abyś stał się narzędziem mojego błogosławieństwa. Dzieci, to mnie przerasta, bo to jest pragnienie Boga. A gdzie jest moja realizacja? No ale mówię tak jak święty Jan Vianney Panu Bogu, skoro pragniesz, abym był szczęką ośliczą w twoim ręku, wal, używaj. Taki jest rozkaz Pana Boga i plan, jaki mi mówi. Mów głośno. Nie lękaj się, jestem z tobą. Bo tchnienie twoich ust rozdmucha moją łaskę na liczne dusze. Pragnę, abyś stał się narzędziem mojego błogosławieństwa, moim błogosławieństwem dla świata.
A rzeczywistość jest taka, że wszystkie wysiłki Boga rozkochania człowieka w Bogu zawiodły. Wszystko pustoszeje. Kościoły na gwałt sprzedają, mi już podrzucają klientów, Austria, jeden po drugim kościół sprzedają. 400 kilometrów stąd będziemy mogli kupować świątki. Na razie nie miałem czasu lecieć do brania za darmo wszystkiego, no bo nie mam tylko położyć, kapujecie. To jest granica działania swego. Jest oferta, niech się przyjaciele nie gniewają, ale nie mamy możliwości, bo transport ludzi i znowu tam muszę jechać. Jak to zrobić? Nie da się. Pustelnia już nie osiągnie większej prędkości, ani nie ma już większej masy. Nie? Więc sprawę powiedziałem, robimy na razie wszystko inną drogą. Wszystkie wysiłki Boga rozkochania człowieka w Bogu zawiodły. Ani dzieło stworzenia, bo to jest wysiłek Boga, ani dzieło odkupienia, ani wszystkie cuda świata nie przekonały ludzkości, że Bóg wart jest jakiejkolwiek miłości. Jaki byś nie oglądał film przyrodniczy, cały czas mówią dzieci o ewolucji. I jak powiedziałem, że dziecko z probówki jest zwierzęciem, są obrażeni i mnie sądzą. A w szkole na pamięć powtarzają, że od małpy pochodzą i mówią, że dziadkiem im nie była małpa. Sprzeczność dzieci za sprzecznością. Nie szanują Boga. Bogu dzięki już im nie wyszedł Big Bang, pierwotna masa, mają problemy. Teraz cała nauka ma problemy, bo cała kosmologia legła. W kosmosie jest coś innego, niż oni widzą. W zwykłym małym jądrze jest całkiem coś innego, niż oni widzą. Cokolwiek odkryją, jawi się kolejna 1/18, 1/82. Cały czas dalej coś jeszcze jest. A nas uczono, ja pamiętam dzieci z fizyki, jądro składa się z elektronów i głupich protonów, które gonią wokół nich. Nie? No i my to powtarzali, to odkryli, to jest pewne i tam są przyciągania, powstaje energia dzieci. A teraz rozrywają włosy, oni, tych punktów jest kilkadziesiąt w dół i oni mówią, że dalej tam coś jeszcze jest. Nauka mi dzisiejsza przypomina Józka, który wpadł do szybu, nie? W kopalni Staszek go pytał, gdzie jesteś? Nie wiem. Czemu? Bo jeszcze lecę. Oni cały czas lecą i mówią, że już koniec, a później znowu się rozczarowywują.
Kilkanaście lat temu jeden z prezydentów amerykańskich ogłosił, że przestrzeń kosmiczna jest już w ich zasięgu. Na księżyc nie mogą dolecieć. Dzieci próbują wpływać głęboko w oceany, nie wytrzymują okręty, rozwala się wszystko. Są szaleńcy, lecą w kosmos, rozpala się rakieta. Dzieci robią wielkie szumy. Nie umieją zagospodarować ziemi, ani mówią, że będą siali trawę i będą siali pszenicę na księżycu. Dzieci, przypomina mi to wczesną propagandę komunistyczną, kroniki filmowe Rzeczpospolitej lat 47, dzieci 50. Panie, wybuduję wam most, jakby wywiercił za wójta. Panie, ale po co nam most, jak my nie mamy rzeki? To w takim razie załatwię wam rzekę. Tak załatwili Morze Azerskie w Rosji, że zmniejszyło się dwudziestokrotnie. W latach 60. łowiono tam 40 tysięcy ton ryb i tyle było konserw, a dziś została pustynia, a jezioro jest słone, w którym nie ma żadnego życia. Bo powiedzieli komsomolcy, że pustynia będzie dawała bawełnę, więc brali wodę, lali niespożytej ilości. No i dzisiaj bawełny nie ma, a z Morza Azerskiego w kierunku Azji Centralnej leci co roku 100 milionów ton pyłu solnego. Będą mieli za chwilę kolejne problemy. Więc Bogu nie udało się rozkochać człowieka ani stworzeniem, ani odkupieniem, czy śmiercią swojego Syna, ani cudami świata. Nie przekonał ludzkości, że wart jest jakąkolwiek miłość. Bóg ma dzisiaj więcej wrogów, niż możemy to sobie wyobrazić. Dzieci, ten list to jest streszczenie kilkunastu orędzi, kilkudziesięciu, rozumiecie? On powstawał 2 miesiące, do samolotu wziąłem ile mieściłem do torby, no i zacząłem pisać, więc to zdanie nie jest moje. Bóg ma dzisiaj więcej wrogów, niż możemy sobie wyobrażać.
Pytam się moich strażaków z Grzechyni, czy są przyjaciółmi Boga, czy są przyjaciółmi świata i szatana. No bo na kalendarzu strażackim dzieci nie ma wizerunku świętego Floriana. Za czasów komunistycznych wywalczyłem ten znak z komendantem straży i z pierwszym sekretarzem w Grzechyni i wcisnął figurkę te. Dziś my są narodem wolnym, mamy wolność religijną. Na kalendarzu strażackim baba taka wielka, bo dała jakieś 2000 zł, a pierwszy był taki na 10 centymetrów święty Florian, później go zmniejszyli, w końcu na 2, później dali go do SOS, bo mam te kalendarze, na dzisiaj go nie ma. No więc pytam się, czy strażacy w Grzechyni jeszcze kochają Pana Boga. Czy Grzechynia kocha Pana Boga? Bo nikt nie reaguje. Wiem, za 4 godziny przyleci cała wataha strażaków, będą się na mnie darli, co ja wyrabiam. Ja się pytam o Floriana, którego ja osobiście wcisnąłem w kalendarz strażaków w Grzechyni. Nie będę mówił, że Warszawa ma kupę wrogów. Pytam się, czy Grzechynia nie ma czasami wrogów Pana Boga u siebie. Tu wyjaśnienie akademickie dla was, dzieci, żeby kazanie rosło, żeby krew była pobudzana. Czasami muszę rzucić coś takiego, że i na pewno ruszy. Jakbym nie powiedział, że dzieci z probówki to produkt i zwierzęta, to by mi dali spokój. Ale trzeba powiedzieć coś, żeby się zainteresowali tematem in vitro od strony negatywnej. Bóg daje orędzia, ja przekazuję światu od strony pozytywnej i część ludzi na pewno w Polsce już nigdy nie zrobi in vitro, mając tą wiedzę. Żeby zrozumieć mechanizm bitwy i tak zwaną pedagogikę kaznodziei. Ja o tym strażaku, o strażakach moich ukochanych i o świętym Florianie nie miałem mówić, ale przychodzi temat, rozgrzewam się, idzie mi to bardzo wolno, bo powiedziałem, że się rozgrzeję dopiero. No to spadają z ambony i pytam się, czy dziś w Grzechyni Bóg ma więcej wrogów, czy więcej miłośników. A Bóg mówi ogólnie, Bóg ma dzisiaj więcej wrogów, niż możecie to sobie wyobrazić. Ta cywilizacja kocha samą siebie. Mimo to Bóg zapragnął człowieka jeszcze raz. Wiecie, co to jest przymiot Boga najłaskawszy? Wiecie, co to jest przymiot Boga wspaniałomyślny?
My mu nawalimy na progu przed domem, pukamy do drzwi i prosimy o papier toaletowy, a on to bierze i wyciera. Nieprawdopodobne. Wiecie? Nieprawdopodobne. Jeszcze mówi do ciebie synu. Mimo to, że ta cywilizacja kocha sama siebie, Bóg zapragnął jeszcze raz człowieka, który okaże mu serce i będzie go kochał bez względu nade wszystko. Dzieci, rozpocząłem od ponad 2 lat wołanie o tych szaleńców. Pierwsza grupa szaleńców, codzienna ofiara mszy świętej, Eliasz 9000. Po 3 latach, bo to się urosło mi w Jordanii, kiedy zobaczyłem, jak stamtąd resztki katolików i chrześcijan ucieka, jak zobaczyłem, że w każdej miejscowości jest po kilkanaście meczetów i z taką skutecznością rozbudowują się po Europie, po wszystkich miastach i ulicach, a my cały czas nic, więc próbuję, obudzę duch Polaka, ducha narodu i wołam Eliasz 9000. No i raptem przyszło 1700 ludzi. Bóg każe pobudzić ducha, szukam obrońców wiary i krzewicieli kultu 1100. Dzieci, ja nawet cię nie mam co wybierać tą armią pod Kirchholm. No Szwedzi mi wleją. Żeby pokonać Rosjan i Szwedów pod Kuszynem, gdzie było ich 50 tysięcy, potrzebował Żółkiewski 5 tysięcy żołnierzy. Żeby powstrzymać 300-tysięczną armię Turków pod Chocimiem w 621, Chodkiewicz potrzebował 60 tysięcy wojska, 20 naszego, no i 40 tysięcy było kozaków, trzeba oddać hołd Ukrainie. To wtedy oni uratowali Polskę. Bo naród polski pod hasłem Rzeczpospolita i, moi drodzy, pospolite ruszenie, województwo krakowskie po 4 miesiącach doszło do Przemyśla. I jakieś tam doszło do Lwowa. No a gdzie jeszcze Chocim? A gdzie inne województwa? Jak to, dzieci, zrobić, żeby wyjść naprzeciw łaskawości Boga i wspaniałomyślności, który jeszcze raz zapragnął tego, że człowiek mu okaże serce i będzie go kochał bez względu na wszystko? Powiedzcie mi, doradźcie mi, co powiedzieć Polakom?
A mamy zobowiązania. Mój ambitny plan, powtarzam, uratować Niemcy. Musimy zacząć okazywać miłość od naszego większego wroga. Później uratować Rosję. I wszystkich wokół wrogów, którzy otoczyli Polskę. Tym człowiekiem masz być ty, drogi mój bracie Polaku. Bóg przychodzi do ludzkości, a na wszystkie jego święta uczyniła festą na cześć człowieka. Jedzą i piją, i nie wiedzą, i nie zastanawiają się, na czyją cześć te święta. Boże Narodzenie, Wielkanoc, Zielone Świątki, Boże Ciało. W piątki wesela, <laughs> dzieci. No, trzeba mieć porąbane. Porąbane mają ci, którzy na to dali zgodę, no i porąbane mają ci, którzy to wykonują. Jedzą i piją i nie wiedzą i nie zastanawiają się, na czyją cześć te święta. Usunięto oblicze Boga i zasłonięto je obrazami fałszu. Przyglądnijcie się, w ilu restauracjach, zakładach pracy, szkołach wiszą święte znaki. Byłem wczoraj w sądzie, nigdzie żadnego krzyża, dzieci. Nigdzie żadnego krzyża. Lekceważy się jego obecność, przepraszam. Większość ludzi zachowuje się wobec Boga gburowo. Nie patrzmy na ludzi, tylko patrzmy na katolików. Gadania w kościele, telefony, patrzcie, jakie przyklęknięcia, gdzie są wasze myśli? No dzisiaj w większości przypadków do kościoła przychodzą gburowie. Tylko nie pomylić z burami holenderskimi Południowa Afryka. Na północ od RPA. Tam byli burowie holenderscy, którzy w XIX wieku wzniecili 3 powstania przeciwko Anglikom. To były chłopy holenderskie, chciały mieć swoje prawo, na Anglia im przyniosła wolność. Na bagnetach i na działach.
Gburowie. Zachowujemy się wobec Boga gburowo, gburowato. Lekceważy się Jego obecność i wchodzi się w Jego kompetencje. Ja uważam, ja sądzę, ja tak myślę. Jak ja słyszę takich mętków, to muszę na bok odejść, bo bym łeb urwał. Ty kim ty jesteś? Ledwo się podpisać umiesz. Liter polskich nie znasz. Historii Polski nie znasz. Na niczym znasz się jak pies na gwiazdach, a ty cały czas mocno mówisz, że jesteś Kartezjuszem. Cogito ergo sum. Ja myślę, ja sądzę, ja uważam, że tak powinno być. Czy twoje myślenie nie jest źródłem bytu, ani zachowań? Co najwyżej głupoty i dramatycznego osądu o sobie, jakim pustostanem jesteś. Dzisiejszy człowiek nie ma w sobie za grosz delikatności. Gumnioki i słoma. Człowiek egoista doszedł do tego stopnia, że nie potrafi zrobić nic wbrew sobie. Powiem wam nieładnie. Wiecie, czemu się boicie postów? No bo jesteście egoistami. Bo post zakłada, że musicie zrobić coś wbrew sobie. Nie żreć bez przerwy jak świnie. No Pan to mówi w orędziu. Ja tylko interpretuję szeroko. Człowiek egoista doszedł do tego stopnia, że nie potrafi nic zrobić wbrew sobie. Uklęczeć dłużej, dłużej się modlić. To oblicze współczesnego człowieka. Ściana nieczułości. Bóg pragnie wstrząsnąć tą ścianą. Dzieci, ja byłem za optyką siłową. Pan Bóg więc tego upartego górala wykorzystuje wbrew niemu i mówi: proś mnie.
Nie mam żadnego sposobu, jak pokojowo można wami wstrząsnąć. Ale widocznie Bóg ma, bo jest Bogiem. Przypominam cztery, przynajmniej trzy pamiętam cechy, które musimy pamiętać o istocie Boga. Bóg jest wszechmogący, wszechmocny, wszystko widzący, pamiętam jednak z Guadalupe, i wszystko wiedzący. Ktoś mający taki potencjał nieskończony, rozumiecie? Powtarzam, wszechmogący, wszechmocny, wszechwidzący i wszechwiedzący, no dzieci, jest to w stanie zrobić. Chce tę ścianę nieczułości począsnąć, wstrząsnąć, aby ludzkość przejrzała. Amen.